Siemaneczko widzowie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na dzisiejszym filmiku nowego texturepacka. Jak już po tytule widzicie, jest to GBS Pack, GBS dobrze jest.
GBS dobrze jest. GBS dobrze jest! Kurwa, robię kawę, człowieku.
Mam nadzieję, że texturepack wam się podoba. Jeżeli chcecie, żeby jutro pojawił się też odcinek z jakiegoś śmiesznego texturepacka, musicie pod tym filmem w ciągu 24 godzin zostawić 80 polubień. I również na 80 polubień pojawi się link do pobrania tego texturepacka na moim Discordzie. Również na moim Discordzie jest konkurs na swagerki. Tutaj z Dragonem mamy współpracę na nasz Discord i dostaliśmy jakieś tam swagerki na losowanie. Więc jeżeli nie ma swagera, chcesz grać na Dragonie w piątek, to wbijaj na Discorda, link w opisie. Również dziękuję Wam za wszystkie suby, jakie przybyły. Mam nadzieję, że w przyszłym roku uda nam się dobić do 2000. A teraz, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, może zostawić suba, lajka, a jakiś komentarz z propozycją texturepacka, jaki chcielibyście zobaczyć. No i miłego oglądania. Yo! A jeszcze przed filmem chciałbym tutaj dopowiedzieć, że z rekrutacja do mojej gildii OBDS Dragonika, więc jeżeli ktoś chce dołączyć, to niech wbija na Discorda. Na kanale tam w kategorii OBDS macie kanał rekrutacja, tam macie wszystko, co musicie spełniać, żeby dołączyć do mojej gildii.
Pyta się, jak robię nuty, biorę łyk GBS-a, po prostu piszę se trudy, nawijam, rzucam i się ma. GBS najlepsza kawa, podbije rynek Amsterdam. Pyta się, jak robię nuty, biorę łyk GBS-a, po prostu piszę se trudy, nawijam, rzucam i się ma. GBS najlepsza kawa, podbije rynek Amsterdam. GBS lepszy od Starbucks, bo GBS skraca temat. Piję GBS-a i to bardzo, pozdrawiam, jak się wbija w moje gardło. To najlepsze, co mnie dzisiaj spotkało, a to nie mało. Kostki lodu GBS, o, ciastko koszene i dwa łyżki cukru, nie na żartuję, może pięć. O, GBS, GBS pada do mózgu. Ej, halo, zeta mnie ara ara. Ej, halo, dzwonią mi za brama banku. Ej, halo, ludzie krzyczą, powtarzają. Ej, halo, GBS, GBS podoba mi się bardzo. Podbiję rynek Amsterdam.
GBS dobrze jest. GBS dobrze jest! Kurwa, robię kawę, człowieku.